Złączki wago. Jakie są pomiędzy nimi różnice pod ekstremalnym obciążeniem? Dziś przetestujemy złączkę dwutorową, trzytorową oraz czterotorową. Przez przewody zaczyna płynąć prąd w wysokości około stu dwudziestu amperów. Jest to raczej nieosiągalna ilość w domowej instalacji. Musiałoby się wydarzyć bardzo dużo niefortunnych zdarzeń, by jakkolwiek zbliżyć się do takiej sytuacji. Jak możemy zauważyć, plastikowa obudowa zaczyna się topić oraz spływać z miedzianych żył. Ale warto dodać, że mimo tego mechaniczne połączenie jest nadal zachowane, przez co prąd może nadal płynąć. Wydziela się ogromna ilość ciepła i nawet na chwilę mogliśmy zauważyć płomień. Test został chwilowo przerwany, ale teraz nie zakończę tego tak szybko. Pełna moc i prąd ponad dwieście amperów szybko pokonuje przeciwnika. Złączka czterotorowa przerywa się. Za niedługo powstanie długi film zagłębiający się dużo bardziej w tą tematykę, dlatego zachęcam obserwować, by nie przegapić tego filmu.